Pompa ciepła i fotowoltaika. Profesorowie, inżynierowie, projektanci, instalatorzy, sprzedawcy. Jak pędzące stado. Klapki na oczy, bez zastanowienia, bez refleksji. Jak fotowoltaika, to pompa ciepła. I wciąż jeszcze słyszymy takie hasła reklamowe, że to idealne rozwiązanie. A koncerny brawo biją. Tymczasem zwracają się do nas użytkownicy po kilku latach użytkowania takich instalacji. Przykład. Hotele, wspólnoty, spółdzielnie mieszkaniowe, myjnie, pralnie to obiekty, które nawet latem potrzebują gorącą wodę do gotowania, mycia, prania i kąpania. Właściciel pralni poszukiwał, jak efektywnie podgrzewać gorącą wodę. Reklamy w internecie, projektanci, instalatorzy zalecili oczywiście jedno właściwe rozwiązanie. Zaprojektowali i zainstalowali fotowoltaikę pięćdziesiąt kilowatów, pompy ciepła dwie, każda po szesnaście kilowatów i dwa zbiorniki buforowe po sto litrów. A na ciepłą wodę użytkową zbiornik buforowy czterysta siedemdziesiąt siedem litrów. W zaokrągleniu mamy siedemset litrów. Czyli siedemset litrów wody zagrzanej do temperatury pięćdziesiąt pięć stopni Celsjusza to około jedenaście kilowatogodzin zgromadzonej energii. Pytanie do Was. Jak zgromadzić energię z instalacji pięćdziesiąt kilowatów, czyli około trzysta kilowatogodzin na dzień? Chwilami do dyspozycji mamy niemal pięćdziesiąt kilowatów. Przez takie pompy ciepła, zbiornik C W U około pięćset litrów i zbiorniki dwieście litrów. Jaki jest efekt tego idealnego rozwiązania? Po pierwsze, nie nadążają z zapotrzebowaniem na gorącą wodę dla pralek. Po drugie, ogrzewają wodę tylko do pięćdziesięciu trzech stopni. Po trzecie, większa część produkcji z fotowoltaiki jest przez to oddawana do sieci. Pompy muszą natomiast włączać się również wieczorem, kiedy już słońce nie świeci, i pobrać prąd z sieci, żeby zagrzać wodę. Chociaż energii słonecznej z całego dnia spokojnie by na potrzeby pralni wystarczyło. Całe szczęście, że właściciel w ogóle się tym zainteresował, bo większość użytkowników takiego tandemu nawet nie jest świadoma takiego problemu. Dlatego robimy to w inny sposób. Obiekty, które potrzebują gorącej wody latem i mają fotowoltaikę, pomp ciepła w ogóle mogą latem nie używać.